By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, przychodzę ze skończonymi produktami. Produkty kuchenne WC, WC Kaczka, Force, Dynamic, zagęszczony płyn do WC o kolorze taki żółtawy, bardziej bym powiedziała taki koglomoglowy, czyli dobrze ubite żółtko z cukrem i Pril, jedna flaszka, <laughs> przepraszam, jedna butelka litrowa o kolorze takiego niebieskiego, ładnego koloru. I teraz słuchajcie, to jest bardzo fajny zapach. Ja pierwszy raz spotkałam się z zapachem WC Kaczki o zapachu, aż sobie otworzę, poczekajcie. O zapachu anyżu. To pachnie anyżem, więc pachnie pięknie, obłędnie w łazience faktycznie, jak myjemy kibelek. Ale co to z tego, jak dobrze nie wyszło, musimy używać szczotki, więc to już jest minus, bo ja nie lubię. Ale już okej, dobra, używam tej szczotki. I tak do końca, jak nie wyszorowaliśmy, to zostają żółte zacieki. One brzydko wyglądają na muszli klozetowej. Wielki plus, piękny zapach, nie pachnie chlorem, więc może dlatego też nie domywa tej muszli. No i te zacieki żółte mijają się z celem. Ja chciałam się jak najszybciej... O, tu jest nawet napisane, że to migdałowy. Ja bym powiedziała właśnie, że bardziej migdałowo, jaki mówiłam wcześniej? Anyżowy, no może i tak. Faktycznie ten zapach jest obłędny, bo pachnie nie chlorem, tylko nawet goście nie wiedzą, że toaleta była myta. Faktycznie pachnie pięknie w łazience. No ale co z tego, jak muszla jest niedomyta, musicie się nad nią spuścić, naprawdę, że szorować i tak dalej. To się mija z celem. Niebieski Pril, płyn do mycia naczyń. Dość gęsty. Pachnie, powiem Wam tak, pachnie takim delikatnym płynem do płukania, ale takim bardzo z niskiej półki. Więc też jest ładnym zapachem, bo faktycznie zapachy płynów do naczyń mają swoje specyficzne zapachy, ale ten faktycznie pachnie takim płynem do płukania, więc faktycznie miło się myje naczynia. Bardzo szybko się pieni, mimo że jest taki, nawet nie powiedziałabym, chociaż nie faktycznie gęsty jest, powiedziałabym, bo spływa dość dużo mu czasu potrzeba, żeby spłynąć, więc jest gęsty i faktycznie mało go trzeba, a pieni się bardzo, bardzo, bardzo. Zawsze Julka mówi, że zlewik nam się zżygał, no bo wiecie, tą dziurką wychodzi piana. I trzeba być po prostu czujnym, no bo po co aż tyle zużywać, jak wystarczy mniejsza ilość. Domywa Patelnię po przypalonych warzywach na patelnię, więc sprawdza się wyśmienicie. Tutaj jeszcze wrócę, zapach obłędny, ale co z tego, jak toaletę musicie naprawdę szorować i no, nie zdaje rezultatu. A dla samego zapachu nie wiem, czy jest sens. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.